Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil i witajcie dzisiaj już w drugim odcinku z naszej serii kariery Juventusem FIFA, oj, oj, nie FIFA, tylko EA FC 24. Witajcie bardzo serdecznie, zaczynamy sobie tę nową serię, a jeśli zaczynamy, no to mam nadzieję, że wiecie, co robić. Łapę w górę, sub z dzwoneczkiem, wbicie na Discorda, link macie w opisie i napisanie komentarza. Te cztery rzeczy i jestem Wam bardzo wdzięczny. I co? Co przed nami? Pierwsza rzecz, którą możemy zrobić, to plan treningowy. To też jest jakaś tam nowość w, nie wiem, czy w FC 24, czy też była w FIFA 23, już nie pamiętam. W każdym razie tutaj też jest takie coś. No i ja bym powiedział, że możemy sobie zmienić plan w ogóle dla treningowy do grupy, powiedzmy. Ustawić sobie nie skupienie na kondycji, tylko pełne skupienie na szkoleniu i ja bym to zastosował dla wszystkich graczy. Chciałem, żeby teraz wszyscy gdzieś tam już trenowali pod sezon. Natomiast też, żeby nie tracić czasu między odcinkami, przygotowałem sobie listę pewnych zawodników, o których moglibyśmy pomyśleć. Tylko gdzie to jest? W centrum transferowym może? Czy nie? Nie wiem, czy to będzie tutaj. Tak jest. Wcześniej się nazywało to transfery chyba, teraz mamy tak. No i takich zawodników sobie zapisałem. Z tego, co sprawdziłem, to Juventus został wykluczony tego sezonu z europejskich pucharów. Dlatego też staram się podchodzić z taką myślą, że my tej Europy nie mamy. Nie mamy argumentów trochę, żeby sprowadzać tutaj zawodników. Jesteśmy klubem, który się trochę posypał, no i dopiero próbujemy to naprawić. Też nie czuję, żebym miał jakąś reputację jako INGENIOUS Kamil tutaj. Nie traktuję tego, wiecie, jako kontynuację kariery Arsenalem, to jest trochę inna rzecz, w tym momencie przynajmniej. No i tak, tutaj zależy od naszych najważniejszych potrzeb w sumie, kogo byśmy sobie ściągnęli. Na pewno wydaje mi się, że środek obrony jest kluczowy i dlatego tutaj mam te dwie propozycje, Varane i Ginter. No, Ginter jest rok młodszy, natomiast wydaje mi się, że Rafael Varane jest generalnie lepszym zawodnikiem. Też teraz odszedł właśnie z United, no ta jego kariera tam się trochę posypała i fajnie jakby u nas mógł jeszcze wrócić na ciekawy poziom i wydaje mi się, że możemy w zasadzie spróbować już porozmawiać, a może wypożyczenie? Nie, zbyt krótki kontrakt, dlatego idźmy, porozmawiajmy z samym klubem, a może się już uda dzisiaj dokonać pierwszy transfer. 30 milionów, no to co, może, a gdyby tak wymiana piłkarzy, mamy kogoś ciekawego? No kogoś tam mamy, ale to nie wiem, czy chcemy oddawać takich młodych zawodników, lepiej ich może podtrzymać, posprzedawać.
No chyba że z środka obrony, bo tutaj faktycznie są tacy zawodnicy, z których raczej byśmy już nie korzystali. Może to być na przykład Rugani, tak? Albo no Rugani wydaje mi się, że być, wydaje mi się być najlepszą opcją tutaj do podarowania. No i do niego 20, może jakieś takie 17, 16 milionów. Zobaczymy, co oni na to. 25 i Rugani, ale okej, są zainteresowani. To trochę za dużo, więc raczej spróbujmy tak 18. Tutaj jest napięcie, to jest fajne, że to w końcu widać. No i oni się na to zgadzają. 18 milionów i Rugani. Szczerze mówiąc, uważam, że dobra oferta. Zwiększamy jakość i o to właśnie chodzi. Dlatego idźmy po to, idźmy po ten pierwszy transfer już w drugim odcinku. Też nie chcę kupować jakichś wielkich gwiazd właśnie przez to, że wiecie, dużo tych transferów musimy wykonać też właśnie nie mamy tej reputacji w tym momencie, nie chcę też tych finansów tak nadwyrężać. No i witamy tutaj w naszym biurze pierwszy raz. Kluczowy piłkarz, taki będzie Rafael Varane. 3 lata. No przedłużmy sobie na 4. Przedłużmy sobie na 4, będzie łatwiej go sprzedać bez klauzuli. 100 tysięcy, ok, tylko może bez premii. No i tutaj ten bonus byłby fajniejszy, mniejszy, tak z pół miliona bardziej. No ale tak to odpowiada mi 100 tysięcy. 105 też jest ok. Tylko tutaj mówię bardziej tak z pół miliona. No i w porządku, w porządku. Podpisujemy Rafaela Varana. Jest to nasz pierwszy transfer w tej karierze. Wydaje mi się, że ciekawy. Nie wiem, co wy myślicie. Czekam na wasze opinie. No i o naszym kubraczku. Bo wiecie, też w tym sezonie właśnie Juventus miał takie złote dodatki i tak mi się tak skojarzyło z tym pomarańczowym trochę. Dlatego mi się to tak może spodobało. No i są te animacje przyjścia, tak? Jeszcze tego nigdy nie widziałem u siebie. No ale nie przychodzi jako gwiazda, co jest trochę zaskoczeniem. Przykre, przykre. Nie wiem, jak Varane się tak stoczył, <laughs> no bo kiedyś naprawdę był niesamowity. Kiedyś naprawdę był niesamowity. Tutaj jeszcze testy w Juventusie i zobaczymy też, jak to oceni zarząd ten transfer. Prezentuję koszulkę nałożoną pięknie. Tak właśnie wygląda Rafael Varane. Zmiana Manchester United na Juventus. Zamiana jest napisane. No i to będzie ocena. A, także bardzo dobrze. Ja się cieszę, doskonała okazja. No i fajnie, fajnie. Niech sobie to rośnie tam, ta ocena. No i dobrze, to wydaje mi się, że ten transfer naprawdę może być tutaj owocny. Zarządzanie zespołem od razu byśmy sobie wrzucili tutaj Rafaela Varana za Gattiego, no bo to oczywiście w to miejsce jego szukałem. No a Gatti z kolei może sobie trafić na ławkę za Alexa Sandro. Czy Weah też na ławce siedzi? No nie wiem. Jeszcze to wszystko będziemy ustalać. Tutaj będą transfery, myślę.
No i widzicie, to już wygląda lepiej. No i teraz też trzeba było pomyśleć o jakichś innych pozycjach. Chiesa bardzo spoko zawodnik, Vlahović też, tak bym to traktował. No, natomiast czy Milik tutaj w tym miejscu? Mam wątpliwości. Mam wątpliwości, no i nie wiem, co z tym trochę zrobić. Natomiast tutaj, a właśnie Rabiot? Nie, Rabiot sobie nie daje rady. Natomiast co chciałem powiedzieć? Pomoc jest jeszcze takim miejscem, o którym można było pomyśleć. Zobaczmy, co tam jeszcze miałem na tej liście transferowej w centrum. No a Wy mam nadzieję, że zostawiliście już łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, jesteście na Discordzie, będę Wam za to bardzo wdzięczny. No i dobra, skoro kupiony jest już Varane, no to usuńmy sobie Gintera, żeby nie zajmował nam miejsca. No i tak, wydaje mi się, że Hakimi byłby najfajniejszym transferem. On jest super uniwersalny, przynajmniej był kiedyś. Naprawdę na każdej pozycji może grać w zasadzie. No, ale też jeśli jego bym kupował, to raczej na obronę, co nie? Tak przede wszystkim. Zresztą to jest super klasowy zawodnik. Natomiast do pomocy może właśnie ktoś z tej dwójki, Rodrigo de Paul albo Piotrek Zieliński, który też oczywiście przecież klub zmienił w tym sezonie na Inter. No i może właśnie to jest czas, żeby przeszedł też do Juventusu. Też wielka marka. Oczywiście to byłby pewien downgrade, taki jeśli chodzi o miejsce właśnie w tabeli. No ale jest oczywiście mocny zawodnik. Rodrigo de Paul. No Zielińskiego w sumie mieliśmy w karierze Arsenalem kiedyś, więc może pójdźmy po Rodrigo de Paula, zobaczmy, jakby to wyszło. Tutaj też mam propozycję Asensio na to prawe skrzydło, więc zobaczmy sobie. Może Rodrigo de Paul dałoby się wypożyczyć? Nie. No i około 50 milionów. Spróbujmy porozmawiać, czemu nie. Może uda się dogadać z Diego Simeone. Zobaczymy. No takie wzmocnienia by się już teraz przydały. Może też wymiana piłkarzy. To zawsze też trochę będzie odciążenie tutaj finansowe. Mam może jakichś takich starych, o De Sciglio, o ale bramkarze mamy na pewno. Pinsoglio, pewnie to jest legenda, ale ja nie mam też takiej świadomości. No i dalibyśmy sobie tutaj z 33 miliony i Pinsoglio. Ciekawe, czy nas wyśmieją. No troszkę, ale bez przesady. Wymiana piłkarzy. Może jakiś skrzydłowy starszy Kostić, tylko że on akurat może grać w miarę. Pomocnicy. No nie ma tutaj nikogo takiego do oddania. Napastnicy. Tu już prędzej, ale też bez przesady. No bo tylko w sumie Milik byłby taką opcją, no a nie wiem, czy go chce się pozbywać, więc po prostu zaproponujmy kwotę i to nie będzie aż tyle. Niech będzie 39 milionów.
Oni trzymają się tych 61, no i tutaj wiele nie ugramy. No mogę zejść do kwoty tej, wiecie, rynkowej, ale nie sądzę, żeby to przyjęli. Zastanowią się, przynajmniej tyle. No i co, może spróbujmy w takim razie pójść po Marco Asensio. Nie jest to zawodnik, który uważam, że odmieni nasz klub i tak dalej, że jest takim zawodnikiem niesamowitym, ale to też jest pewien taki niewypał. Zawodnik, który kiedyś był niesamowity, odszedł do PSG i trochę tam zniknął. PSG, które też dzisiaj, no wiecie, skończył się ten, nie ma tam Mbappé, Neymara, nie ma Messiego. Zostali trochę z niczym, to jest inne PSG. No i może właśnie Marco Asensio powinien by przejść do Juventusu. Spróbujemy porozmawiać. Czemu by nie? Szkoda, że nie spróbowałem go wypożyczyć w sumie. No ale już trudno, spróbujmy go wykupić. Zaoferuj kwotę, no i tutaj dajmy może te 25 na start. Zobaczymy, co oni na to. Musimy tak oszczędnie trochę podchodzić, ale to jest ok kwota, nie jest tak źle. Mam wrażenie, że w ogóle ceny w tej grze są jakieś takie dosyć spokojne. Ok, napięcie już mocno wzrasta. No to co, mogę dać 30, może 30, 30, 100. Co oni na to? Muszę to przemyśleć. Luis Enrique musi to jeszcze przemyśleć. No i myślę, że na razie byśmy sobie to zostawili, chyba żeby jeszcze spróbować zagadać o Hakimiego, ale to też są zupełnie inne pieniądze, więc nie wiem, czy to się uda, czy to też ma sens. Różne pozycje tutaj próbujemy obskoczyć. No i nie wiem, 40 milionów, ale to oczywiście może być nawet wyśmiane. Tak jest, jest wyśmiane. Nie dziwi mnie to, ale chcę próbować z niskiego poziomu. Też mamy jeszcze trochę tego czasu. No i przejdźmy sobie właśnie może gdzieś w tamtą stronę. Fabio Miretti jest w szczytowej formie. Co to znaczy? Co to znaczy? Nie rozumiem w sumie, że na standardowe, ale nie, tam nie. Idziemy na, wiecie, teraz na ćwiczenia i tak dalej. Aleksandro, oferta sprzedaży. No i pytanie, czy ja go chcę sprzedawać. Moglibyśmy, bo jednak, wiecie, to nie jest już zawodnik tej klasy, trochę może więcej uda się wynegocjować. Jest starszy. Okej, chodzi o plany treningowe tutaj, też jest taka porada. I słusznie, ale to takie plany treningowe. No on się do tego nie uwzględnia? Nie, nie uwzględnia, faktycznie, bez jaj. Okej, ale to ja bym jeszcze, jeśli chodzi o plany treningowe, to ogarnął je w składach, bo to jest też coś, co, znaczy w zespole, coś, co, no, co jednak pomaga, wiecie, rozwijać się i tak dalej. Dlatego polecimy sobie pozycjami, jak zwykle to będzie trochę trwało. Nie wiem, co ja dla Was zrobię, czy Wam to wytnę, może chwilę porozmawiamy, ale całość to nie wiem, chociaż widzę, że tutaj właśnie w EAFC to chodzi naprawdę szybko ta gra, bo no w FIFA 22 trzeba było się naczekać. No a tutaj możemy sobie to nawet razem zrobić i to nie jest aż takie złe. No Aleksandro tutaj niezależnie co tam wybierzemy, to i tak już wiecie, to jest degres, jeśli tak można powiedzieć. No i Rafael Varane, który też już raczej się rozwijać nie powinien zbyt dobrze, ale jakby się rozwinął, to się oczywiście nie obrazimy. Może być tak, defensywny środkowy obrońca. To zawsze trochę trwa te plany rozwoju, ale to się robi raz i potem wiecie, jest już spokój w zasadzie. No i to jest fajne. Fajnie jest sobie to ogarnąć, żeby po prostu mieć właśnie spokój. Tak generalnie jest to nudne, no ale w przypadku jakichś takich młodych zawodników faktycznie można ich jakoś nakierować. Oni będą się rozwijali właśnie w którąś ze stron. I to jest fajne, <clears throat> bo w przypadku już starszych, no to wiecie, ten rozwój jest spowolniony. No ale cóż, tutaj fałszywy boczny pomocnik, myślę, że dla Chiesy, tutaj dla tego młodziaka też może coś szeroko ustawiony rozgrywający. Jak chce być skrzydłowym takim, to niech to będzie. Środkowy pomocnik. Ale i tak jakoś mniej czytelna mi się wydaje na razie ta gra, jak w nią gram. Wydaje mi się, że w FIFA 22 jakoś to było lepiej widać, ten rozwój. No a tutaj no nie wiem. To jakaś taka moje pierwsze wrażenia. Tutaj może od bramki do bramki. I ten Miretti, no to ważny zawodnik, żeby go dobrze ustawić. Też od bramki do bramki. No ale pytanie, czy my w ogóle doczekamy się takiego ich rozwoju, żeby było sens tak naprawdę na nich stawiać. Tego nie wiem. Fajnie by było jakby, wiecie, było na przykład trudniej finansowo i gra uwzględniałaby te jakieś nagrody za wpuszczanie młodzieżowców, tak jak to jest gdzieś tam w Polsce, w polskich ligach. To byłoby fajne. No ale to już, wiecie, to już jest cięższe do ogarnięcia. No i nie wiem, czy to jest możliwe. No i Arek Milik, nasz tutaj wielki Arek Milik. Fajnie jakby się obudził, no ale myślę, że ciężko będzie coś z niego zrobić. Z sympatii go zostawiam, a tak to się nie spodziewam raczej cudów. Może to i dobrze, bez oczekiwań, a on nas zaskoczy wszystkich i wiecie, będzie strzelał tyle goli, że Będzie pierwszym zawodnikiem w ogóle tego zespołu. Składy ustalone, znaczy plany ustalone i możemy sobie trochę przesymulować, zobaczyć co tam, jak tam. Oferta transferu za Szczęsnego do Romy, o to byłoby ciekawe w sumie, no ale ja jestem przekonany co do Szczęsnego, że chcę go tutaj mieć. Aleksandro, no nie udało się i tutaj oferty transferowe, wracamy do rozmów. No i zacznijmy sobie od Rodrigo de Paula, wydaje mi się. Tak, to na liście życzeń też to widać. Tak, dobra. I tutaj byśmy sobie porozmawiali, bo to jest jednak taki zawodnik, który bardzo mógłby nam pomóc. Tej pomocy nam brakuje, tak samo jak waszych łapek w górę, subów z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, bardzo was o to proszę. Wracamy do wartości rynkowej, ale oni już z nami rozmawiać nie chcą. Szybko się oburzyli, nie wiem czemu. No i spróbujmy jeszcze sobie z Marco Asensio zagadać, ale to pewnie też będzie podobnie. Więc zobaczmy. Marco Asensio. Mogę dać na przykład 37, to 37,5. To jest jeszcze tak akceptowalnie. 42, ok. Wolałbym jednak, no nie wiem, 38 milionów. 39, a spróbujmy 38, potargujmy się tak. I oni się na to zgadzają. Także Marco Asensio za 38 milionów. Czy to jest zawodnik, którego chcemy? Wydaje mi się, że możemy spróbować. Wydaje mi się, że możemy spróbować. Jeszcze i tak będzie nas stać na tego Rodrigo de Paula, czy kogoś innego z pomocy. No na Hakimiego zapewne nie, chociaż może też. Jeszcze kogoś sprzedamy, ale spróbujemy sobie tutaj podpisać Marco Asensio dwóch zawodników z Realu Madryt kiedyś ze swojego prime'u. No i ważna rola też mi odpowiada, jeśli chodzi o Marco Asensio. Pięcioletnia umowa, spróbujmy, oni się na to zgadzają, bez klauzuli. Dosyć niska pensja. Fajnie, że schodzi z tych paryskich warunków, tylko ten bonus jest gigantyczny. Ja bardziej coś takiego bym wolał. Okej, pensja urosła tak mocno w sumie, więc no nie wiem, możemy dać mu 90, a tutaj, no nie wiem, do 500 bym zszedł i zobaczymy, czy się na to zgodzi. Nie, nie zgadza się. No cóż, to troszkę sobie tutaj ponegocjujemy. To może 92, no i tutaj 500 faktycznie, albo 560 już niech będzie. No i się na to zgadzają. Marco Asensio drugim zawodnikiem Juventusu w tym okienku transferowym. Drugi podpis. Jest tutaj ze swoim agentem, ze swoją agentką Marco. No i do zobaczenia w ośrodku tutaj naszym treningowym. Zobaczmy sobie te animacje. Też przychodzi jako zwykły piłkarz, tu akurat nie mam jakiegoś zaskoczenia.
No ale wiecie co, gdzieś tam wierzę w taki renesans ich, że oni tutaj mogą odpalić i no i że będzie nieźle. Właśnie myślę, że to jest ciekawe w tej karierze, bo gdzieś tam w karierze Arsenalem, no Arsenal się sam rozwijał tutaj, powiedzmy sobie szczerze, a w karierze Lewandowskiego już na koniec kupowaliśmy największe gwiazdy, więc tutaj to też spoko. Z dziesiątką Marco Asensio, nie wiem, czy to dobrze, zobaczymy jeszcze, pomyślimy o tych numerach. No i jaka ocena? Też A, także bardzo fajnie, dobrze. Przejdźmy też od razu do zespołu. No i tutaj za Arka Milika bym go wstawił, a on nie może być tutaj? Z jakiej racji? No to przechodzimy na 4-3-3 w takim razie. 4-3-3 i to no płaskie tam zapewne. No i tutaj byśmy po prostu sobie wrzucili Marco Asensio. No i tak to na razie będzie wyglądać. Tak to będzie wyglądać tutaj. Właśnie te boki obrony jeszcze nie są zbyt, zbyt mocne, ale nie wszystko da się upgrade'ować. Fajnie, że Marco Asensio chyba może, no w teorii mógłby grać na pomocy, ale jak widać nie tak idealnie. Arek Milik oczywiście na tej ławce gdzieś tam i tak będzie, za UE przynajmniej. No ale to na razie tak to wygląda. Ja to i tak bym jakoś zrobił tak bardziej, wydaje mi się. Więc nie ma co się tak tym przejmować. Zapisujemy zmiany. No i fajnie, udało nam się zrobić dwa ciekawe, uważam, transfery. Nie wiem, co Wy o tym myślicie, to sobie oczywiście pomijamy. Marco Asensio, tutaj też zmienimy mu ten plan. Niech on się skupi na, no właśnie na treningu. Teraz jest taki czas, że ja chcę naprawdę ten zespół przygotować, żebyśmy mogli realnie walczyć o coś w tym sezonie. No a jeśli mamy realnie o coś walczyć, to też potrzebuję waszego wsparcia. Łapek w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link w opisie. Piszcie mi na Discordzie swoje opinie, komentarze, też gdzieś się do nich odniosę. Myślę. I tutaj oferta za McKenniego, 24 lata. Szczerze, no jest to ciekawa opcja z Brentford, ale jeśli dadzą nam więcej, to myślę, że jest na to szansa. Na razie nie wiem. W każdym razie, w tym odcinku to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda. Link macie w opisie. No i do zobaczenia już w kolejnym. Siemano!